Okej. Następna arena już startuje. O kurde. Jest dwusetny level Hypixela. Może dobrze, może źle. Nie wiem. Żeby słabo grał ten dwusetny. Ale coś mam inne te przeczucia. Myślę, że to jest ostatnia arena, jak mnie szybko nikt nie podjedzie. Albo ja czegoś nie zwalę. Ale tutaj już buduje się do mnie. Dobra, chłop spadnie. Ha, mówiłem. Kurde, sam też spadłem. Dajcie w tych w, kom w komentarzach, napiszcie może jasnowidz, jeśli dotrwaliście do tego momentu, a przy, przypnę wam serduszko. Kurde, chyba za mało tej wełny kupiłem. Dobra. Lecę. Kurde, nie, nie mogę tak mówić. X D. Nie, ja tam nie doskoczę. Nie ma szans. Ym. Dobra, zmienię graffiti. O. Chłop chciał się popisać T N T jumpingiem, ale coś nie pykło. Przykro mi. Patrzcie, jak leci. Patrzcie, patrz, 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 patrz. Pyk, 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 pyk. No. <laughs> To nieźle. Kurde, myślałem, że przeżyję. Chłop, co moonwalkiem budował, tak o. Ciekawe, czy na makierku, czy bez. To mnie najbardziej ciekawi. Ale w sumie myślę, że po nim. Myślę, pewnie zginę teraz. On skacze mi na łeb. Nie, nie skacze. Skacze. Bajo, bajo. Bajo, jajo. Pyk, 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 pyk. Dobra, podjechałem go. Dobrze, mam T N T.
Dobra, rozwaliłem mu. Dobra, nie ma go. Kurde, różowy chyba mnie podjeżdża. A to już wcześniej widziałem. W sumie. Hop. <laughs> Sobie skoczymy. Żeby się odrodzić w pasie i chłop jest różowy. To jest ta Ochrapit. Jak ta auto. Dobra. To sobie podjeź- podjedziemy. Pyk. Dobra, ona się nie spodziewa tego. Chociaż i tak pewnie z nią przegram. O nie. Poczekam, może aż wyjdzie z bazy. I nie spodziewa się. Nie, jednak się spodziewa. Dobra, tutaj, pyk, pyk. Muszę chwilę odczekać. Dobra, nie ma. To pójdę na... Pio jeszcze jest dobry podobno. Może da się ugrać tą arenę. Fajnie by było. Jeszcze zielony został. Oj, czekajcie, Z W. Okej, już jestem. Została mi ostatnia osoba. Ostatnia osoba, która ma łóżko. I która by pewnie na mnie poleci. Kurde, spadłem. Zielony tutaj. Zbiera. Dobra, no to krążę całą mapę, żeby do niego przejść, bo albo w sumie bym mógł się zbudować. Górą? Dobra, lecę do niego górą. Się jeszcze okaże, że chłop ma ten. Że ma obsa, no i bot, boty takie są. Niestety.
Niedoświadczony gracz. Rzuca fireball pod nogi. Jak się do niego budujesz? Ja go zapamiętam. Dobra, fireball. Jest u siebie. Dobra. Ciekawe, co on ma. Aha. On się nie spodziewał tego, żebym przeżył. Dobra, to może kupię sobie mieczyk T N T. Jeszcze jednego fireballa. Ale ja tak planuję jak te dzieci na TikToku, które się gniatkami wymieniają i to. Chłop ucieka na środek znowu. On ucieka gdzieś indziej. Do żółtych uciekł. Dobra, to tutaj. Na spokojnie. Zobaczę. No właśnie. Obawiałem się tego. Dobra, sklepałem go. Dobra, ja uciekam. No nie. Trzeba wyrzucić. Oj, oj. Dobra, no to... Pyk. Pyk. Tylko poczekać, aż on wy-, wyjdzie z bazy. Nie będzie mieć łóżka. Taktycznie musi być zagrane. Kupię sobie kto to lepszy mieczyk. Dwa rewki. Bo chłop jest taki mozolny trochę w tym P V P. Gubi się. Więc to musi być ostateczna akcja. Kurde, dłuży się trochę ta arena.
Chłop nie ma przejścia. Jednak ma. No nie. Bym musiał gdzieś pójść, ja bym mu wysadził przejście. Wtedy dopiero. Znowu to, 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 to. Jeszcze wełna i refa. Dwa refy, wełna. Dobra. Te dwa fireballe by się najbardziej przydały, żeby mu most wysadzić. Kurde, on chyba do mnie będzie próbował iść. Pójdę tędy. Tutaj, tak. Dobra, on próbuje do mnie przyjść. Kurde. No nie, mogłem wziąć refa. Ale on wkurza. Trzeba to wygrać. Mnie tacy ludzie wnerwiają. Chyba on poszedł z tamtej wyspy jego. Tak, o, poszedł. Kurde, teraz szybko, szybko, szybko. No nie. On będzie na czas tak grać. Ja bym w sumie też mógł na czas zagrać. Ale chcę jak najszybciej go rozwalić. Ja pierdzielę. Ja nienawidzę takich graczy. Jamnik tam pisze. Kilof lepszy, refa. Dobra. Pyk.
Muszę w końcu to skończyć. On będzie próbował iść chyba. Co zrobić? Tutaj. W sumie kopanie szybsze sobie kupię. Gdzieś się... Dobra, to jest szybszy ten. Okej. Dobra. To też jest moja gra. Dobra. <laughs> Zostawcie łapkę, a ja to wygram. Taka średnia ta gra. <laughs> Zostawiliście łapkę, dzięki. No i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Elo.